Czasem jestem jak wulkan, niekiedy jak gołąb płocha. Odważna, lecz także skryta. Próbuję kochać, kocham. Modnisią stałam się od niedawna. Lubię się sobie podobać i ładnie pachnieć lubię. Zapachem lawendy, ale nie tylko. Czuję się wtedy taka swoja, czysta. Niedawno pokochałam walca. Nie umiem go jeszcze pięknie tańczyć. Ale wiecie co? Wszystkiego w życiu można się nauczyć, jeśli człowiek pragnie. Lubię wygodne stare buty. Ponoszą wtedy mnie daleko. Czasami tęsknię, a nawet płaczę. Kobietą jestem, motylem, ptakiem. Kiedy mam niemoc, to lubię tworzyć. Uczucia swoje przelewam na papier. Chciałam być piosenkarką, lecz w życiu wyszło inaczej. Nie tracę nadziei na przyszłość. Poczekam cierpliwie, zobaczę.